<laughs> Śmiać mi się chce, bo dostałem zgłoszenie serwisowe. Panie, sygnału nie ma. No kurwa, jak ma być? Jak ścianę postawili, te chuj. O, ja pierdzielę. Niezłe jaja, co? Ale do czego, o czym chciałem opowiedzieć dzisiaj? To jest antena Triaxa 100 cm. Ja już tu byłem 2 lata temu. Problem polega tutaj na tym, że w tym miejscu bardzo mocno się to wygina. I po 2, 3, 4 latach mamy, to się oczywiście tu wszystko ugina. O, zobaczcie, tak powinno być ustawione, w ten sposób. A jest tak. Przez to, że tu są te dwa konwertery, gdyby był jeden, gdyby był singiel, może by tak się nie stało. Przez to, że są dwa konwertery, jest od chuja kabli nawalonych, to tu już jest dosyć mocny ciężar. I zobaczcie, to wszystko tutaj jak buble gum. Czasami tutaj sraki na tym się siadają. Kraki, sraki. Ale generalnie wszystkie triaxy, wszystkie, każdy jeden z tamtych lat, bo to już jest stary triax, tak samo się zachowują. Także kurde, tutaj będzie jeszcze jedno piętro. Na pewno. Jeszcze jedno albo jeszcze dwa. No i trzeba będzie cały zestaw przenieść. No tylko gdzie, to nie wiadomo. Pięknie to jest tak wszystko zrobione. Normalnie uwielbiam, nie? Kurde, jak tu wszedłem po prostu, no mniej więcej, nie? Od tego wejścia tam lałem. To już po prostu sikałem ze śmiechu, nie? <laughs> Panie, nie ma, nie działa, nie? No a tu po prostu postawili ścianę i chuj, nie? Także ja tutaj byłem 2 lata temu i wyobraźcie sobie wspólnotę oczywiście, że pieniędzy nie mają na inną antenę. Zaproponowałem jakąś tam inną antenę, to oczywiście nie chcieli. Tutaj cegły podstawiłem, nie? No po prostu, no patologia taka, że koniec. No ale mówię, no wszystkie te ramiona się wyginają, wszystkie, nie? I na różnych forach jak czytam, to po prostu jak ktoś słyszy triax, to dramat, nie? <laughs> Ja o patologii opowiadam, a sam patologię odpierdzielam. Dobra, nieważne. Zawsze najbardziej mi jest żal tych ludzi pokrzywdzonych, którzy tej telewizji nie mają. A że patent z budowy zapierdzieliłem cegiełeczkę. Teraz te ramię tutaj jest oparte i nic się z tym ramieniem nie stanie. Antenę podniosłem do góry. Kąt padania sygnału satelitarnego to jest 34 stopnie. Mniej więcej w ten sposób. I tutaj mniej więcej w ten sposób jesteśmy teraz mamy ją ustawioną tak, jak powinna być ustawiona. Także można powiedzieć po naszemu udało się tym razem. O, mniej więcej tak patrzy antena. No ale tu będzie za chwilę piętro, nie? Więc i tak trzeba będzie przenieść tą konstrukcję i tak.
Co jeszcze? Aluminiowe maszty, których też nienawidzę. Ja pierdolę, kto to wymyślił, to powinien po prostu być, nie wiem, spakowany i wyjebany na Sybir gdzieś. Zobaczcie, co się z tym dzieje, nie? Lekki wiatr. Jest tira rira. Cała antena nam też chodzi. Ja tę antenę podniosłem tutaj do góry, ponad mocowania. Tu mamy rozstaw mocowania anteny. Ja ją podniosłem do góry. Czasami bywa, że tutaj te aluminiowe maszty strzelają, także ja to zostawiłem. No nie powinienem tak zostawiać tego, ale tak zostawię. Antena jest i tak do wymiany, ponieważ te ramię tu się wiecznie opada. No i trzeba będzie gdzieś tą antenę, ten cały zestaw tutaj przenieść. Myślę, że zrobimy tutaj konstrukcję taką, taki trójnóg, jak jest tutaj u sąsiadów. Tak to zostawiam, sygnał jest ustawiony, telewizja powróciła. Ja nie słyszę żadnych okrzyków, ani radości, nic nie słyszę. Także będziemy pewnie tutaj jeszcze się spotykać. Jeszcze na temat masztów aluminiowych. Nie cierpię tych masztów, one cały czas się trzęsą. Nawet przy niskim wietrze, zobaczcie, ja tylko lekko go wybujam. Zobaczcie, on cały czas się będzie trząsł. I to ma wpływ. Ma wpływ delikatny na poziom anteny, bo antena satelitarna też się trzęsie. Robiliśmy, nie wiem, chyba z 20 czy 25 klientów, to jest też z tam, nie wiem, plewiska czy coś. Wymienialiśmy te maszty, tam wszyscy walą te maszty aluminiowe. Nie wiem, co ci ludzie mają w tych aluminiowych masztach. Ani nie są tańsze od tych stalowych. Tu powinien być maszt stalowy, gruba ścianka, wtedy bym mógł sobie tą antenę zamontować nawet i tutaj i nic by się z tym nie stało. Ta antena jest strasznie ciężka, te duże anteny wspólnotowe są strasznie ciężkie, także tu musi być bardzo porządny ten uchwyt, ten maszt zrobiony. No, robiliśmy ostatnio wspólnotę przy Niedziałkowskiego, daliśmy, tam była olbrzymia antena, 133 Telewesza, daliśmy ją bezpośrednio do ściany, oczywiście też miejsca nie było przygotowanego, ale tam było się do czego wgryźć. Tam był beton, był twardy materiał i taką antenę można wtedy zamocować, tylko że wtedy trzeba ją po prostu schować, żeby nie wiał w nią wiatr, bo jak wieje w 133, to uwierzcie mi, jest masakra. 133 Telewesza, ona waży około, no nie wiem, z 20 kilo, 25 na pewno. Czasza jest aluminiowa, ale no jest masakra. Słuchajcie, jednak się okazało, że to będzie ostatnie piętro, także wspólnota podjęła decyzję o wymianie anteny. Musimy wymienić rurę z aluminiowej na kwasówkę. To jest kwasówka 50 i wtedy będzie wszystko cacy. Antena pójdzie też budżetówka, bo też nie ma siana i wspólnota. To jest setka, to jest 90. Taka jest różnica. Nie za duża. Zysk będzie troszeczkę mniejszy, ale Będzie w normie, nie będzie miało wpływu żadnego. Bloczku nie zajebali. Napisałem nawet informację dla pracowników. Te piszczenie to jest ta klimatyzacja, sorry, nie? Ale no nie jestem w stanie, mikrofonu nie wziąłem. Stój ty, kurwa. Mikrofonu nie wziąłem, to piszczy z tego gówna tam. No dobra, mamy antenę podniesioną. Dzięki temu, że mamy rurę kwasową, bardzo grubą, mogliśmy ją podnieść o metr do góry. Tu jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo gruba ścianka. Zgadzam się z wami, to jest budżetowa antena również, ale tutaj musimy iść na kompromis, ponieważ wspólnota nie ma pieniędzy najzwyczajniej w świecie. Ta antena 90 Inverto jest lżejsza niż tamta, ma troszkę mniejszy zysk, ale nie aż tak mały. Na pewno ma większy zysk niż 80, ale już setka nie ma takiej dużej różnicy. Także mamy tutaj podobną wartość w decybelach wyrażoną jak tamta antena. Będzie pewnie jakiś murek ogniowy. No jeszcze ewentualnie dałoby radę podnieść tę antenę trochę, tylko to się nam kable kończą po prostu z rozdzielni. Nie chcę robić crossów, bo to są znowu koszty. Także uchwyt jest w miarę porządnie zrobiony. Na początku się z tego trochę śmiałem. Natomiast jest to mocno zakotwiczone. Obejma murowa z regulacją, dosyć fajna, dosyć gruba stal. Jak widać, to już minęło 6 lat. Troszkę korozji mamy, ale nie ma tragedii. Mamy tutaj Ultra, Black Ultra, konwertery Quattro, tradycyjnie multiswitch. Kurwa, oczywiście. Majster zapomniał zacisnąć, nie? Ja pierdolę, nie? Kurwa, tak się spieszył, że zapomniał zacisnąć kompresa. Dobra, tak to finalnie wyszło. Sygnał jest w odbiornikach u klientów na dole w mieszkaniach jest 15 decybeli MR na TVN-ach, także zostawiamy. Nie ma problemu najmniejszego. Cegiełkę oddałem. Jeszcze tylko trzeba posprzątać po sobie burdel, żeby nie było. A większość tego nie robi. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale zobaczcie, jakie to ramię jest. Jest bublagum. Jednym palcem jestem w stanie sobie to wyciągnąć. Widzicie, co się z tym dzieje? Tu jest takie miejsce, takie wytłoczenie. No i niestety. Naprawdę, jednym palcem. To nie jest tak, że ja to robię specjalnie. Po prostu jednym palcem mogę sobie to zgiąć. To pomyślcie sobie, jak są dwa konwertery, jak sraka usiądzie, co się z tym dzieje. Szkoda. Być może teraz te anteny, które są produkowane obecnie, są z innych materiałów. Nie wiem. Od momentu, jak takie coś miałem, no i tu też jest problem z tym.
Jak się wkłada mocowanie konwertera, to tutaj często lata, nie? Też się to przestawia. Powinni to jakoś pomyśleć inaczej. Tutaj tak teraz sobie patrzę, bo można by było jeszcze, wiecie, zrobić rzeźbę. Tutaj są takie dziurki. Prawdopodobnie producent przewidział takie wsporniki, takie wąsy, którymi można podczepić ramię, żeby nie opadało. Prawdopodobnie to od tego jest. No można by było coś takiego wykombinować, ale no to wiecie, wspólnoty to tak trochę inaczej to traktują. Może gdybym miał osobiście ja u siebie na dachu taki problem z anteną, to być może bym tak zrobił. Natomiast jeżeli producent nie daje mocowań, no to po prostu jest bez mocowania. Ale szkoda, bo wystarczyłoby dać wąsy. Może nie wiem, może przy 120, nie pamiętam, czy przy 120 triax dawał. Gdzieś widziałem takie wąsy. Jak myślicie, że wszystko idzie w życiu przewidzieć, no to nie idzie. 90 wyszła, setka nie chce wejść. Trzeba będzie czaszę giąć zaraz. Antenę zostawiam sąsiadowi z demontażu. Jemu się bardziej przyda niż mi. A, już pierwszy mieszkaniec wspólnoty na obserwacji. Już!